Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten w ogóle piękny, słoneczny dzień. Mamy dzisiaj niesamowite słonko. Ciekawe, czy będzie też zimno, bo jeszcze nie sprawdzałam, tylko boczkiem otwieram drzwi, jak Zygi potrzebuje wyjść. Bo ostatnio, no zima jednak przyszła, mówiłam, że przyjdzie, że jeszcze zobaczymy śnieg. Nie utrzymał się, ale był. Takie płaty śniegu super sypały. W sekundę wyciągnęły mojego syna z łóżka przed szkołą, także jestem wdzięczna. E, ale ostatnio jest zimno i skrobanie auta nie raz, nie dwa. W tym roku zaliczono, chociaż jest dopiero początek roku, ale akurat było zimno, jak jechałam do biura, także musiałam skrobać auto już w tym roku. Um, ale dzisiaj jest przepięknie, bo wczoraj było szarawo, ale dzisiaj jest przepięknie. Także e, dzisiaj po pierwsze chciałam Wam pokazać, bo przyszedł mi, zamówiłam sobie na Vinted of course, um, kolejny olejek do ust. Jak zobaczyłam, że to jest olejek i jeszcze w moim kolorze, w moim ulubionym, znaczy się w kolorze, moim ulubionym kolorze różu e, z firmy Rare Beauty. Także muszę się teraz tak u, nauczyć, bo za dzisiaj pierwszy raz użyłam, używam tej nowej kamerki, także zobaczymy, jak się sprawdzi, ale rzeczywiście szybko łapie ostrość. E, I to jest Soft Pinch Tinted Lip Oil e, i właśnie w, w kolorze Hope i mam go dzisiaj na ustach i jest dużo taki ciemniejszy na ustach, jak zmienia się właśnie w ten olejek, e, bo jak, bo to jest dziwne w ogóle, bo jak ja go nakładałam, w ogóle zawsze jak otwierać opakowanie, to jest napisane You are rare, o cute. E, opakowanie jest takie, bardzo mi się w ogóle podobają opakowania Rare Beauty. Myślę, że ta firma jest naprawdę do, dopracowana. Um, I jak wtedy robiliśmy ostatnio, wtedy ostatnio e, pytania z siostrą, e, jakie byśmy firmy używały, to zmieniam zdanie, byłoby to Rare Beauty. Używałam już sporo produktów e, i każdy jeden mi się sprawdził i są przepiękne. I rozświetlacz i ten róż to są moje, to będą moi ulubieńcy do końca życia. Także myślę, że spokojnie mogłabym używać tylko tej firmy. A do tego już jest otwarte Space and Cave Milton Keynes, ta drogeria, która ma właśnie Rare Beauty stacjonarnie. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę, bo chciałabym dobrać sobie jakiś podkład, bo ja miałam nie podkład, tylko to, nawet nie wiem, jak to było, chyba Tinted Moisturizer, Tinted coś tam, bo to nie był krem B B chyba, ale jak podkład, taki, taki dobrze kryjący. Um, ale oni mają masę wyboru kolorów, także najlepiej byłoby zobaczyć na żywo, tylko u nas nigdzie nie było um, stacjonarnie, właśnie ten sklep był chyba tylko w Londynie i chyba jest też w Sephorze, ale też nie wiem, gdzie w ogóle jest Sephora, pewnie w Londynie. E, także uwielbiam, uwielbiam tę firmę. E, I właśnie jak kupiłam ten kolor, to jest ten kolor i w ogóle jak, jak jego się nakłada, to on ma na, na tym, musiałabym wam pokazać tak, Na, ym, na tym aplikatorze to jest ten kolor różu, bo od razu rozpoznaję ten kolor. Ale jak już nałożycie ten olejek na usta, w ogóle są mega błyszczące i robi się ciemniejszy, więc nie wiem, czy on bardziej dopasowuje się do koloru ust, ale jest w ogóle ma takie delikatne, um, chłodzo-, taki chłodzący efekt. Mam wrażenie, że mam taki, że jest chłodzący zdecydowanie, nie, nie taki mrowiący, nie lubię tego efektu, tylko taki chłodzący. Um, I w ogóle są mega nabłyszczone i takie fajne uczucie, nie klije się. Ten z Nivea jest naprawdę fajny, używam go codziennie, odkąd go kupiłam. E, ale ten, jeżeli chcę też kolorek taki mocniejszy, no muszę powiedzieć, że fajnie. Fajnie było, jakby był trochę bardziej przypominający ten kolor Hope, ale zastanawiam się, czy to nie ma wpływu kolor ust waszych. Muszę przetestować na kimś. Adam? <laughs> No, także kupiłam sobie um, ten olejek i to jest chyba nowy hit teraz, te olejki do ust, bo widzę, że z różnych firm pojawiają się i są naprawdę fajne, bo nie dość, że macie kolor, to jeszcze nawilżenie. I w ogóle chciałam Wam pokazać, bo wiecie co, w ogóle ostatnio poprosiłam mojego męża, czy jakby miał chwilę, czy mógłby przeglądnąć swoje ubrania i zrobić taką, wiecie, prawdziwą selekcję, bo e, na przykład w tej dużej komodzie w sypialni ta wielgachna szuflada jest pełna jego spodni i e, krótkich spodenek. On chodzi chyba w trzech parach, bo reszta to... On ma tam spodnie z czasów, kiedy się poznaliśmy. Także kilka lat parkout <laughs> z Ziggy Mazumi i on rozpędza się z końca i hamuje na szybie. Także to właśnie to było to. Pewnego dnia stwierdził, że dzisiaj jest ten dzień. I przeglądał wszystkie ubrania, wszystkie dosłownie, wszystkie szuflady z wszystkim. I poszły dwa wory, jeden wór poszedł na um, donation, drugi do kosza, bo to się nie nadawało, żeby komuś to przekazać. Um, także jestem bardzo zadowolona, <laughs> bardzo, bo w końcu jest tyle ciuchów, które po prostu leżały i on ich nie używał. Także tak, i robi właśnie porządki w piżamie. Halo? <laughs> Czy ty jesteś moim tutaj kierownikiem produkcji? Przepraszam bardzo. No, dalej masz trochę pajęczy na głowie. Właśnie przyszła mi jeszcze paczka, także od razu Wam pokażę, co przyszło. E, ale właśnie, jak robi porządek w piżamach, stwierdził, że on potrzebuje nowe piżamy i tego dnia też byłam w Tesco i e, wiadomo, są wyprzedaże teraz zimowych, mimo że jest zima, ale takich z długimi nogawkami, bo mój mąż jest dziwny, weirdo, wiem, ale on po świętach nie lubi spać w świątecznych piżamach. Tylko muszą być takie normalne, nie świąteczne. Ja śpię cały czas świąteczne. Także kupiłam mu wtedy jedną i I stwierdziłam, ej, ale ja też chciałabym mieć nową piżamę. Nie wiem, czy was nie zanudzam tym, ale kupiłam jakiś tam zestaw, że wszyscy mieliśmy takie same. Oni już dawno tych piżam nie mają, ja dalej mam. Także stwierdziłam, że już jest czas na nią, bo już chyba w zeszłym roku się zastanawiałam, czy się jej pozbyć, ale jest wygodna. Ja lubię wygodne piżamy. Cześć Ziguś. Um, a niektóre kupiłam chyba w zeszłym roku taką z Mickey Mouse. Ona jest niewygodna i jest troszkę za gruba. To nie są te takie mega jak polar, ale taka, taka troszkę i ja już, tak, już tego nie lubię. Ja lubię zwykłe, takie cienkie, bawełniane. E, I stwierdziłam, że też chcę sobie kupić jedną piżamę. I ostatnio jak byłam w Tesco, e, to patrzyłam właśnie, bo jest masa w ogóle na wyprzedażach, do tego było jeszcze to dwadzieścia pięć procent na nieprzecenione rzeczy. Także kupiłam przepiękną e, piżamę, ale w ogóle jaki skład? E, Tesco, ma, ten dział w ogóle u nas, nie mam jakiegoś super dużego tego Tesco też, jest dosyć spory dział z ubraniami, ale wydaje mi się, że nie jest jakiś mega gigantyczny. Ale dział z piżamami i takimi loungewear, czyli takie podomowe ubrania. Ej, czy ktoś ma podomowe ubrania? Czy chodzicie, czy jest ktoś, kto chodzi, przychodzi z zewnątrz i tak chodzi cały dzień w tych samych ubraniach? Bo ja pierwsze co, to się muszę przebrać. Chyba tak po prostu zawsze tak miałam i tak mi zostało, że mam taki... Adam potrafi przyjść i siedzieć w dżinsach. Ja nie. Muszę mieć leginsy, albo dresy, albo wiecie, spodenki. I to samo z piżamą lubię, żeby ona była po prostu wygodna. I znalazłam taką piżamę i w ogóle bardzo mi się ten krój ostatnio <laughs> zaczął podobać. Taki, wiecie, ala te koszule takie na guziczki. Siostra mi kupiła taką z krótkim rękawkiem w Sinsayu, którą bardzo lubię na lato właśnie. I na pewno mamy. Kiedyś miałam takie fajne właśnie z Primarka, ale one są trochę małe. Wciąż mam nadzieję, wiecie. <laughs> Um, ale teraz mam same takie typowo koszulki i one się zawsze jakoś tak rozciągają, jakoś tak źle wyglądają, a z tymi się nigdy nic nie dzieje. I ona jest w ogóle granatowa, w gwiazdki i kropeczki. Także ona ma ym, taką fakturę, takie paseczki. Jest mega mięciutka. Spodnie są klasyczne, po prostu długie. Przepraszam, ale pan mi tutaj przesuwa statyw. Dziękuję bardzo. E, klasyczne, z kieszeniami, wiecie, na czekoladę, żeby schować, jak mąż nie patrzy. E, długie nogawki. I wiecie co? Ja wam powiem, jaki jest skład. E, dobrze pamiętam, dziewięćdziesiąt osiem? Tak, dziewięćdziesiąt osiem procent wiskozy, dwa elastanu.
Piżama z wiskozy w Tesco. Jest przecudowna, jest tak mięciutka. Uwielbiam i też lubię mieć ładne rzeczy do spania, a ostatnio właśnie muszę się przestawić, bo nauczyłam się nie patrzeć w ekran na tamtej kamerze, a tu odruchowo patrzę na ten ekran, nie wiem dlaczego, zamiast patrzeć w obiektyw, ale ja sama, mnie to denerwuje, jak oglądam i ktoś nie patrzy w ekran, tylko widzę, że patrzy pod wgląd. Staram się tego nie robić, ale muszę się przestawić się teraz, bo ekran jest na dole, a nie na górze. E, no, także przepiękna piżama i ona kosztuje normalnie dwadzieścia cztery funty, a ja kupiłam za dwanaście, także bardzo się cieszę. Kupiłam też wtedy bluzę Liamowi, w ogóle te ubrania w Tesco. Najgorsze jest to, że nie ma tam przebieralni, przebieralni, przymierzalni, przymierzalni. Kiedyś była, wycofali, zamknęli je na, w czasie pandemii, a potem je w ogóle wycofali. I nie wiem dlaczego, chyba nie po prostu, wiecie, brak ludzi, albo że trzeba to później odnosić, to wszystko. Ale teraz są ubrania tak cudne w Tesco, że ja bym chętnie wzięła masę do przymierzenia. Przecież nie będę kupować wszystkiego, żeby mierzyć i oddawać. Zobaczyłam taką super bluzę, niby taka zwykła, beżowa, napis na plecach, w ogóle nie wiem, od razu mi się ten kolor, z daleka ją zobaczyłam, stwierdziłam, że muszę ją kupić. Limited edition, tak jak mój syn. E, I ona kosztowała dwanaście funtów, to jest jakaś wersja Active. No ale to, to, jest nie, to było nieprzecenione, także um, dwadzieścia pięć procent działało na tym, więc ta bluza kosztowała mi dziewięć funtów, ale jest przepiękna. Także jestem mega, mega zadowolona. Ciguś, chciałeś coś z tej choinki? Mhm. On to lubi robić, jak ja mam meeting w pracy. I akurat siedzę tak, że widać moją choinkę i tylko widać głowę mojego psa. E, przyszła mi paczuszka. Wiem, co w niej jest. No wiem, bo sama zamawiałam, jak mam nie wiedzieć. <laughs> O Jezu, jaki klej. Znaczy, tak mi się wydaje, że to jest to. A w ogóle jeszcze mi coś mój mąż kupił. Jezus, Ziguś, bo ty mi po prostu psujesz moją tutaj harmonię. Musisz y, ten, co chwilę szturchać ten statyw. To jest to, co wam mówiłam. Nowe zamówienie z Raven James. Taką karteczkę. Strasznie mi się to... Mój błyszczyk. Ziggy, dzisiaj jesteś jakiś nadpobudliwy. E, strasznie mi się podobają w ogóle tyle kolczyków. Jak to ładnie wygląda. To jest jakieś do zwrotów i kontakt. Ponieważ zamówiłam drobną biżuterię Wiadomix, to ona przychodzi w tym woreczku, już mam ich tyle. I ja co zamówiłam? Aha, kolczyki. <laughs> Zamówiłam kolczyki <clears throat> dokładnie takie jak moja nausznica, tylko biało-różowe. Czy będę je w stanie Wam pokazać? Czy ja będę w stanie Wam pokazać? O, jak się ładnie skupia. One są takie i tak z jednej strony Kamyki są różowe. Mam tak długie paznokcie, dziewczyny, że sobie nie radzę już. Zaczynam, dzisiaj będę je robić. A z drugiej jest białe. Ej, fajnie skupię. Znaczy się ten. A ten mam biały, a z tyłu niebieski. I stwierdziłam, bo były obydwie wersje dostępne. One są, wiecie, tak po prostu otwierane. Stwierdziłam, że nie będę robić takiego kompletu z niebieskim, tylko właśnie jak będę miała ochotę na różowy kolor, różowe dodatki, to będę nausznice nosić na białej stronie, a jak będę chciała na niebieskiej tą, to będę sobie kolczyki na białej nosić. Strasznie jest to fajne w tej biżuterii, że ona jest właśnie taka, mimo że jest, nie jest jakaś mega duży wybór tej biżuterii, bo to jest bardzo mała, to jest ta, jeżeli już, no cały czas wspominam, więc pewnie wiecie, że to jest tej Fleur de Force firma. Fajne jest w tej biżuterii właśnie to, że można ją używać w różny sposób. Większość kolczyków właśnie tych wiszących są dwustronne. Najczęściej albo właśnie kryształki, albo z jednej są srebrne, z drugiej są złote. Um, I wiem, że bransoletki można łączyć i robić z nich naszyjniki. Także świetnie to jest przemyślane. Są przepiękne. Muszę je założyć. Um, także kolejne do kolekcji. Boże, ile już kupiłam. W... Nie no, nie w tym roku, bo to w tym roku dopiero pierwsze. <laughs> Ale już mam e, dwa pierścionki, dwa zestawy kolczyków, nausznice. No i w sumie tyle, to tak niedużo. <laughs> Także tyle chciałam Wam pokazać. E, będziemy robić na pewno coś do jedzenia. Widziałam taki fajny przepis na banany w cieście. E, I chyba je zrobię. Ze skyrem w ogóle. Smażone takie banany w cieście. E, na obiad myślę, że jakiś e, łosoś. O Boże, w ogóle teraz zobaczyłam, że mam, chcę powiedzieć krokusy? Coś wystaje mi z ziemi. Czy myśmy coś sadzili? Czy to powinno wyjść? Co to jest? I don't know. Będę musiała napisać do siostry. Powie mi, co to jest, bo ja nie wiem. Ale fajnie. Zygi, proszę nie zadeptaj. W następnym roku będę ogarniać włosy, także już zaraz zniknie ten okropny odrost, ale zapomniałam i mam strasznie długi odrost. Także będziemy ogarniać to. I jeszcze w tym miesiącu czeka mnie jakiś fajny zabieg na twarz, bo stawiam w tym roku właśnie na coś miłego. I jedną z moich postawień było pójść sobie na jakiś fajny zabieg na twarz. E, niestety ta makijażerka, do której chodziłam, nie robi już zabiegów, e, już zajmuje się tylko i wyłącznie e, makijażem.
I te brwi permanentne i takie rzeczy. Ale ta dziewczyna, do której byłam, u której byłam na rzęsach, robi też takie zabiegi nie z igłami. Jestem bardzo podekscytowana, bo wydaje się to bardzo, bardzo fajne, więc to jeszcze czeka mnie w tym miesiącu. To będzie super miesiąc, super się zaczął i, i w ogóle rewelacja, jestem bardzo zadowolona. Także lecz, lecimy robić te smażone banany. A w ogóle jeżeli chodzi o tą kamerkę, to ta, takie pierwsze wrażenie, w ogóle nie spodziewałam się, że będzie um, dotykowy ekran, że nie wiem, że nie wiem, w sumie nie wiem, jak myślałam, że to będzie używane, ale to normalnie działa jak smartfon. Nie użyłam jeszcze mikrofon, teraz sobie przypomniałam, że jeszcze go nie użyłam, ale to może następnym razem. Na razie próbuję ogarnąć, jak to działa. Ale właśnie fajne z mikrofonem, że mogę sobie osobno nagrywać dźwięk, na przykład jeżeli y, chciałabym zrobić taki voice over, jeżeli gdzieś nagrywam i jednak nie chcę z głosem, bo jest za głośno albo coś i potem do tego dograć. Wcześniej to było skomplikowane, bo tak jakby nagrywałam osobny filmik i tak to dziwnie było i wszystko było słychać, nie wiem, jakoś tak dziwnie, a teraz mogę sobie po prostu z mikrofonem dograć głos, także bardzo, bardzo to jest fajne. Um, no i póki co jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Zdjęcia też można robić. Myślałam, że to będzie tylko i wyłącznie do kręcenia, ale mogę robić też zdjęcia. Mm, także bardzo się cieszę. W ogóle Wam nie pokazałam, bo ta masa jest taka, wiadomo, bardzo gęsta, bo tu jest skyr, jajko i trochę mąki. I tak to smażymy. Taki testuję w ogóle nową aplikację z przepisami. Ehm, Zdradzam Satinwę, ale tam już znam wszystkie przepisy. I teraz chciałam zobaczyć, bo, bo to jest aplikacja tej Marcia. Marcia, tak się nazywa? Bo ja uwielbiam jej filmiki w ogóle z przepisami. I właśnie próbuję cały dzień jedzenia teraz z nią. Na śniadanie miałam tosta z awokado. <laughs> Shocking, ale znalazłam wszystko w domu, żeby sobie zrobić cały dzień jedzenia. Wszystko mam w domu akurat do tych przepisów. Także był tost z awokado, z jajkiem, ogórkiem, pomidorem. Takie coś ciekawego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak się prezentują e, smażone banany. Wygląda to mega, jak takie mini e, placuszki. Są przepyszne, bo już jednego oczywiście zjadłam. I dosyć spora porcja, także myślę, że to fajny pomysł na zabrać sobie po prostu do pracy też.
E, I ja zrobiłam sobie z truskawkami. O, wygląda to super, także jestem mega zadowolona póki co. Także super i właśnie t-, też na tej aplikacji teraz jest, e, bo to oczywiście wyku-, wykupiłam dostęp do aplikacji i jest pięćdziesiąt procent zniżki na pierwszy miesiąc dla nowych osób. Także stwierdziłam, że koniecznie wypróbuję, skoro tak tanio. Em, a jest dużo fajnych przepisów i będę też treno-, y, trenować, no, będę też testować treningi, czyli dzisiaj zrobię sobie pierwszy, e, właśnie z nią trening. I w ogóle szykują się zmiany w naszej, w naszym salonie, e, bo wiecie co, e, jestem mega w ogóle zawiedziona tą sofą. Jest mi przykro, bo ona mi się podoba, ta, ten efekt pikowany jest strasznie ładny, kolor nam pasuje. Mogła być większa, ale jest okej. Em, ale zapadło się tak jakby tam, gdzie się siedzi w niektórych miejscach, przez to bardzo niewygodnie się na niej śpi. Em, a jednak jeżeli ktoś u nas zostanie, to tutaj właśnie będzie spał. E, i my czasami, jak wiecie, my mamy jakiś taki movie night, to, e, tutaj się spało, to tu jest mega niewygodnie. Przepraszam, czy ja pana zanudzam? Bo mi tutaj ziewa. Em, i Adam stwierdził, że trzeba wymienić sofę, e, i po-, popatrzył na czymś wygodniejszym i większym. Em, i już jest sofa zamówiona. Nie wiem do końca, kiedy mają nam dać znać, bo ona chyba, nie wiem, dopiero już robią. E, ale udało nam się kupić dużą sofę na bardzo dużej promocji. Em, także mam nadzieję, że będzie fajna. E, i trochę w tym <laughs> salonie, bo miałam, chciałam zmienić. Dokończę myśl. Chciałam trochę zmienić, bo w ogóle chciałam wymienić, myślałam, że tylko fotel, ale czekaj, pokażę Wam w ogóle, o co mi chodzi. Bo, e, ja chciałam po prostu wymienić ten fotel, w ogóle tak prawie pasują do siebie, więc mnie się ta sofa podoba. Ale Adam wymyślił, że kupimy jednak narożną sofę i tu ostatnio, widzicie to, tutaj wymierzał. Ta sofa <laughs> będzie taka duża, także będzie wszystko tu przestawiane, żeby półka na książki się zmieściła. Jeszcze, jeszcze, właśnie jeszcze nie jestem pewna, co z nią zrobię. Czy ona po prostu będzie przesunięta i stół obrócimy, czy ona może pójdzie tutaj, gdzie jest choinka. Kiedyś mieliśmy tutaj też, e, półkę, a, a ta szafka ma właśnie pójdzie tak jakby tutaj koło sofy. Nie, znaczy tutaj prędzej, bo sofa się skończy tutaj. I tam będzie właśnie taka, wiecie, L-shape. Także zobaczymy. Um, I do tego, skoro nie kupuję fotela, bo teraz nie będziemy potrzebować fotela, bo będziemy mieli ten taki narożnik, narożnik? Tak, tak, narożnik. I pewnie Ziggy będzie tam teraz sypiała, a nie na swoim krześle. Będę szukać nowego stolika, bo ten stolik jest już po, po pierwsze zniszczony.
Mhm. E, I moje dziecko zresztą też, bo on się tutaj bawi i pobijane rogi, poobgryzane nogi. Także chciałabym bardzo stolik wymienić na mniejszy, taki o połowę mniejszy <laughs> dosłownie. E, I ostatnio zastanawiałam się nad tym obrazem, bo ja go bardzo lubię, absolutnie go kocham i on nie wyleci nigdzie, tylko myślałam właśnie nad łóżko w sypialni, bo tam mamy te trzy obrazy i chciałabym właśnie zmienić na jeden jakiś, jakiś i ten by idealnie pasował, nie dość, że jest love, to jeszcze jest szary, mamy szare łóżko, także myślę jego tam wyrzucić na górę, a tutaj kupię jakiś inny, bo chyba już czas, tyle lat wisi, chyba odkąd się <laughs> wprowadziliśmy, to tyle lat wisi ten obraz tutaj, także taki jest plan. E, mam nadzieję, że znajdę jakiś, na pewno będę szukała w jakiś HomeSense, The Range ma dużo obrazów. E, wiem, co w głowie mam, wiecie, jakiś obraz, ale czy znajdę taki, jak mi się podoba, nie wiem. Um, ale myślę, że fajnie się tutaj zmieni i będzie wygodniej na pewno, jak będziemy mieli większą sofę. Myślałam też o tych takich, e, siostra mi polecała te takie mm, jakby pokrowce na same te siedziska, bo tak to kot zawsze rozkłada, bo jednak, wiecie, dziecko, mąż, <laughs> wszyscy coś tam rozlewają, czy Ziggy czasami wpadnie z zewnątrz z brudnymi łapami, przeleci po tej sofie i wiecie. I na pewno będę chciała zamówić tą magiczną rękawicę, którą ma moja siostra, bo ona też się super sprawdzi. Ale tak, nagadałam się. Ale takie są plany, jeżeli chodzi o salon, bo, bo trzeba. Trzeba zmienić tą sofę. No trudno, ta z tą nie wyszło. Ładna była, ładna jest. No ale niestety niewygodna, a głównie chodzi o to, żeby też na niej się spało wygodnie. No, także tyle chciałam Wam pokazać. Miałam Wam pokazać ten romantyczny prezent mojego męża, bo jakiś czas temu już widziałam, gdzieś widziałam, że jest um, ten Xbox controller Harry'ego Pottera. I ja tam googlowałam i mówi, że nie ma takiego oryginalnego, tylko są naklejki. Także nawet mi nie mówił, ale zamówił mi, żebym ja sobie... Ja mówię, dlaczego w ogóle jeden? Bo teoretycznie gramy razem, ale jakbyśmy mieli, to byśmy coś może grali. Um, a ogólnie używamy, mamy telewizję przez um, Xboxa, także używamy tego e, joystick, jak to się nazywa? Jak, pad, to się pad po polsku? Znaczy, to chyba nie jest polskie słowo, ale chyba się mówi pad w Polsce, tak? Kupił mi i właśnie tą naklejkę, mówię sobie obkleję, będę miała swojego. <laughs> Także mam Hogwarts Legacy. Nie jest idealnie dopasowana, widzę, bo trochę się namęczyłam, żeby to jak najlepiej wyglądało, ale, ale dla mnie cool. Także to wygląda tak, jak jest okładka gry, jak gra się zaczyna, to tak właśnie to wygląda. Także po prostu najromantyczniejszy prezent mojego męża.
Pad do gry, <laughs> żeby mogła sobie mieć. Dawno właśnie nie grałam w Harry'ego Pottera, także muszę, muszę do tego wrócić. Jakoś brakło czasu, mimo że tyle miałam wolnego czasu w, w święta, trochę o tym zapomniałam. Tak prezentuje się mój obiad. Mam tutaj sałatę, łososia, makaron i podsmażona warzywa. To jest pomidor, papryka i pieczarki z sosem sojowym podsmażałam to. Um, więc taki bowl. Przydałaby się taka drewniana miska, fajnie by się <laughs> jadło, myślę. E, I do tego kawka French Vanilla, bo dostałam od koleżanki syrop, dla niej jest zdecydowanie za słodki, także e, ja testuję. No, także życzę Wam smacznego, jeżeli też coś zajadacie. Ja sobie tu spokojnie zajadam jedzonko. Ale <laughs> ktoś mnie tutaj obserwuje. Zygi. Zygi. Nie udawaj, że cię tu nie ma. <laughs> Jesteś śmieszny. Chciałam tutaj przyjść, e, nagrać jeszcze zakończenie e, i mój syn zaciągnął mnie na dół, żebym pisała mm, bajkę o psie, którą dzisiaj przeczytali w szkole i on już ją zna na pamięć. Z przecinkami, z wszystkim. Um, I ja musiałam zapisać to na tablicy, słowo po słowie, przecinek, wszystko musiało być, na, te cudzysłów, wszystko. I potem jeszcze musiał nagrać, to poprosił, żeby wysłać to cioci. E, I nagrał jeszcze e, mojej siostrze <laughs> tą historię jeszcze, wiecie, jakby nie umiała przeczytać, to on jej jeszcze nagrał. Także czasami sam mnie po prostu e, <laughs> sobie to przeraża, jak szybko on potrafi czegoś się nauczyć. Um, a ja chciałam do Was przyjść jeszcze na koniec, bo e, wygooglowałam sobie też jeszcze o tym e, olejku do ust. Ja myślałam, że on jest tylko tinted i po prostu, że jest olejkiem, który nadaje kolor, tak jak ten z Nivea, um, a on zostawia ten kolor na ustach i to już jest, tego olejku już tutaj nie ma, a on rzeczywiście zabarwił usta, więc pewnie na jakiś czas, pewnie od jedzenia, mycia i tak dalej to to zejdzie. Nie wiem jak szybko, ale to nie jest mój kolor ust, taki intensywny. No, nie spodziewałam się, strasznie ciekawy produkt. Zobaczymy, ale bardzo, bardzo mi się podoba ten efekt chłodzenia i właśnie też, że się nie klei i taki, po prostu macie takie fajne, nawilżone usta. Nie mogę się doczekać, jak pójdę do sklepu i zobaczę na żywo to wszystko, <laughs> te wszystkie kolory i będę mogła sobie coś zostawić, bo tak to teraz widzę tylko co na filmikach u dziewczyn. Także to chciałam Wam pokazać. I chyba już zakończę, bo chyba troszkę długi wyszedł ten vlog. Ale mam nadzieję, że Wam się podobał i mam nadzieję, że będę umiała go skleić i że wszystko pójdzie dobrze, bo wszystko było <laughs> dzisiaj pierwszy raz. Muszę sprawdzić następnym razem może z mikrofonem, jak, e, jaka będzie różnica, czy w ogóle, znaczy nigdy nie miałam, więc pewnie um, Pewnie mogło być bez problemu bez, ale też skoro mamy, to szkoda, żeby leżał nieużywany. E, także dzisiaj, kochani, z Wami się już żegnam. E, pozdrawiam bardzo cieplutko. Dajcie koniecznie znać, co u Was słychać. A i bardzo mi miło w ogóle, że tak fajnie przyjęliście mój po-, poprzedni filmik z tym, o tym, wiecie, prawie przyciągania, pozytywnym nastawieniu, bo praktycznie wszyscy e, bardzo dobrze, macie podobne podejście. Em, dostałam też wiadomości na Instagramie, także jest mi bardzo miło, jeżeli komuś, znaczy i że, że w ogóle, że są też takie osoby, bo myślę, że jeszcze rok temu w ogóle nie myślałam, żeby się dzielić czymś takim na moim kanale, bo, bo jeżeli ktoś jakby w tym nie jest, to pomyśli sobie, że jestem jakaś nawiedzona. <laughs> A tak widzę, że jest dużo ludzi, którzy podobnie myślą jak ja, także bardzo mnie to cieszy. No, także stwierdziłam, że w tym roku będę troszkę bardziej nagrywać rzeczy, jakby to powiedzieć, bo na YouTubie trzeba czasami pomyśleć, czy chcecie to powiedzieć, czy nie, bo jak ktoś to odbierze i właśnie to było jedno z tych rzeczy, ale z drugiej strony chciałam, żeby to był mój kanał i żeby mówiła o tym, na co, o czym ja myślę i na co mam ochotę i co chciałabym Wam pokazać i przekazać. Także e, bardzo się cieszę, bo trochę się stresowałam, że pomyślicie, że jestem jakaś <laughs> nawiedzona, bo taka jestem pozytywna do wszystkiego. Em, ale tak, bardzo się cieszę, jak to przyjdziecie, także bardzo, bardzo dziękuję e, i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!